Cześć. Toksyczna zazdrość. W każdym związku czasami jest jakaś tam zazdrość, ale dopóki nie krzywdzi drugiej osoby, nie jest osaczająca, to nie ma nic z tym złego. Partner może po prostu poczuć się, że ci zależy, że kochasz i no, zdrowa zazdrość nikomu jeszcze nie zaszkodziła. Ale niestety w związku toksycznym tak to nie wygląda, jest to krzywdzące, jest to osaczające, jest to na bazie jakiegoś lęku. Kiedy wiesz i czujesz, że jesteś szczera, szczery, bo to się tyczy do obu płci, ale cały czas musisz się tłumaczyć. Masz wrażenie, że cały czas ktoś ci nie ufa. Obojętnie co nie zrobisz, nie możesz sam podejmować decyzji. Jeżeli, nie wiem, umówisz się ze znajomymi swoimi, gdzieś wyjdziesz, to jesteś kontrolowany, jest obrażanie się, bardzo często jest utrudniane ci to wyjście, przekładasz te spotkanie, ta osoba wymyśla choroby. Nie wiem, jeżeli na przykład masz dzieci w poprzednim związku, odwiedzasz te dzieci, masz awantury, że widzisz się z ex swoją partnerką czy z ex-partnerem, ta osoba nie akceptuje twoich kontaktów z twoim ex-małżonkiem czy ex-żoną, to pamiętaj, to nie jest twoja wina, bo najczęściej tłumaczysz się i jesteś szantażowany. Ta osoba, żeby cię złamać, próbuje zrywać z tobą, próbuje atakować cię, że jesteś niewystarczająco dorosły na związek na przykład, albo jeszcze coś tam wymyśla. Tobie się odpala wtedy poczucie winy, dlaczego mnie zostawiono, przepraszasz, tłumaczysz, tłumaczysz sobie, że może faktycznie źle zrobiłem, źle zrobiłam, może faktycznie powinienem i wyostrza ci się ten zmysł takiego tłumaczenia się. Boisz się później jakkolwiek reagować, a co za tym idzie, że obniża się twoje poczucie własnej wartości. Ta osoba ma najprawdopodobniej problem z opuszczeniem, z jakąś zdradą, jakimś odrzuceniem. Ale jedna rzecz pamiętaj, to nie z tobą jest coś nie tak, to z tą osobą. Jeżeli obojętnie ktoś obsesyjnie cię atakuje, ciągle wmawia ci coś, wkłada ci w usta nieprawdę i twierdzi, że to ty kłamiesz, to nie ty masz problem, tylko ta osoba. A co najciekawsze, najczęściej to właśnie te osoby kłamią i zdradzają. Pozdrawiam Was serdecznie.